Jestem trochę zmęczony robieniem innego filmu. Zrobię sobie krótką przerwę i opowiem wam o prostej metodzie manipulacji, której używają prawie wszyscy, nie zdając sobie z tego sprawy. Ten temat jest teraz szczególnie aktualny. Od razu was ostrzegam, ja nie chcę nikogo obrazić, ja niczego nie propaguję, niczego nie reklamuję i nikogo nie usprawiedliwiam. Używam przykłady w tym filmie jedynie dla lepszego zrozumienia. Poproszę nie wymyślać sobie, że ten film coś propaguje oprócz zdrowego rozsądku. Myślę, że wielu się ze mną zgodzi. Każdy człowiek lubi myśleć, że jest najbardziej właściwy i że zawsze ma rację, że jest mądrzejszy od innych. Bardzo miło jest zdać sobie sprawę, że zawsze masz rację, że masz wsparcie. Nie trzeba daleko sięgać po przykłady. Weźmy na przykład rodzinę z dwóch osób, męża i żony. Załóżmy, że żona nie wspiera męża, nie zgadza się z nim w niektórych pytaniach. Lub odwrotnie, mąż nie wspiera swojej żony, to nie ma znaczenia. No więc nie popiera żona męża i koniec. To uczucie jest wyjątkowo nieprzyjemne dla męża. Chce, aby jego żona wspierała go zawsze i we wszystkim, ale ona ma inny punkt widzenia. Mąż frustruje, staje się zdenerwowany tym. Trudno mu żyć z taką żoną. Lub ty jesteś na przykład ateistą i wszyscy twoi krewni i przyjaciele są wierzącymi. Nie podoba ci się to, że myślą inaczej. Chcesz udowodnić im swój punkt widzenia. Uważasz ich za ślepych, gorszych od siebie. A może lubisz jakąś partię polityczną? Wierzysz, że to ona uczyni twój kraj lepszym. A wszyscy wokół myślą inaczej, nie zgadzają się z tobą. Nieprzyjemnie, prawda? Czujemy się bardziej komfortowo w kręgu podobnie myślących ludzi. Czujemy wsparcie od nich tylko dlatego, że się z nami zgadzają. Staramy się szukać ludzi o podobnych poglądach przez całe życie, wybierając przyjaciół, wybierając męża lub żonę. Nawet subskrybujemy kanały tych, którzy myślą w ten sam sposób. Ale czy wiesz, co nam odczuwać jeszcze bardziej przyjemniej niż wsparcie? Co jest lepszego niż wsparcie od podobnie myślących ludzi? Tutaj uwaga. Cieszymy się, że wszyscy, którzy myślą inaczej, są kompletnymi idiotami, wyjątkowo głupimi ludźmi i są gorszymi od nas pod każdym względem. Lubimy patrzeć na to, jak ktoś, kto z nami się nie zgadza, demonstruje swoją głupotę.
Żona, która cię nie wspiera, zrobiła głupotę, nie miała racji, popełniła błąd. No nareszcie! <laughs> Przecież mówiłem, a ja wiedziałem, widzisz, wiedziałem, że jesteś głupia. Trzeba było mnie słuchać, wspierać mnie. Jakże dobrze czuje się mąż w takich momentach. Albo ateista zadaje wierzącemu podstępne pytanie, a wierzący nie zna odpowiedzi. Zaczyna się rumienić, jąkać i nie może odpowiedzieć. W takich momentach ateista odczuwa euforię, stan błogości, radość, ponieważ pokazał, że jego przeciwnik jest gorszy, jest głupszy. Czy nie jest to miłe uczucie zdawać sobie z tego sprawę? A tutaj jakiś youtuber nagrał poważną analizę 5G. <laughs> Prawdopodobnie wyśmiewa przeciwników, pokazuje ich głupotę. Trzeba obejrzeć, pośmiać się nad foliarzami. No, ponieważ lubię patrzeć, jak wyśmiewają każdego, kto się ze mną nie zgadza. Rozumiesz, o co mi chodzi, prawda? Ludziom przyjemnie upewniać się w tym, że każdy, kto się z nimi nie zgadza, jest kompletnym idiotą. I to uczucie jest bardzo łatwe do zmanipulowania. Czy wiesz, jak udowodnić swój punkt widzenia? Z moralnego punktu widzenia jest dobry sposób. Trzeba argumentować swój punkt widzenia, przedstawić dowody, logicznie uzasadnić wszystko, przeanalizować punkt widzenia przeciwnika i udowodnić, dlaczego się myli lub czegoś nie rozumie. Krótko mówiąc, to długi i żmudny sposób. W rzeczywistości nie trzeba nic z tego robić. Nie musisz wypowiadać ani jednego słowa. Możesz zdyskredytować, zniszczyć przeciwnika i jego punkt widzenia w jeden prosty sposób. Zamiast siebie pozwól wypowiedzieć się najbardziej wściekłym i najgorszym przedstawicielom niewygodnego punktu widzenia. To dyskredytuje wszystkich oponentów, którzy myślą inaczej. Ty wygrasz spór, ludzie będą ci ufać. Podam kilka przykładów tego, jak to działa, ponieważ możecie pomyśleć, że to nic nie udowadnia, ale w rzeczywistości dzięki tej metodzie robią rewolucję i kontrolują umysły milionów. Załóżmy, że chcę was przekonać, że TikTok to aplikacja dla upośledzonych, zdegradowanych ludzi i ogólnie najgorsze, co jest w internecie. Nie muszę przedstawiać żadnych argumentów i bronić mojego punktu widzenia. Trzeba jedynie pokazać to.
Okej.
Steffen, nein. Oh, Steffen, nein. Oh, Steffen, nein. Oh, Steffen, nein. Steffen, nein.
दो पल को हंसना जो चाह तो।
Que d'espérance, le ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent.
Выпускайте Кракена.
I to wszystko. Tego wystarczy, aby przekonać ludzi nigdy nie korzystać się TikTokiem, a wszyscy użytkownicy będą uważani za kompletnych idiotów. I tutaj nie chodzi jedynie o TikToku, chodzi o to, że można wybrać podobnych ludzi spośród przedstawicieli jakiejś religii, można wybrać spośród ateistów, spośród przedstawicieli poglądów politycznych, można je znaleźć na YouTubie, na Instagramie, wszędzie. Rozumiecie? Wystarczy pokazać kilku przedstawicieli, a czasem nawet jednego, aby większość uznała wszystkich przedstawicieli innego punktu widzenia za kompletnych idiotów. Jak udowodnić, że feministki i ich ruch to jakaś głupota? Nie trzeba rozumieć feminizmu, nie trzeba słów i argumentów. Trzeba jedynie pokazać najbardziej wściekłych przedstawicieli tego ruchu, którzy krzyczą i robią nie wiadomo co. Większość od razu pomyśli, że tam wszyscy są takie. Lub pokaż screenshoty z najgłupszymi komentarzami przedstawicielek tego ruchu. Wystarczająco. Nie trzeba żadnych argumentów. Większość po tym dojdzie do wniosku, że feminizm jest dla kompletnych idiotów i nawet nie będą słuchać innej, argumentowanej opinii. Pozamiatane.
Już chyba każdy słyszał o tych zamieszkach w Stanach Zjednoczonych. Rozumiem problemy mniejszości narodowych w Stanach Zjednoczonych na tym samym poziomie, na jakim rozumiem specyfikę opieki nad polami ryżowymi w Wietnamie. Czyli mam po prostu zero kompetencji, kompletnie nie znam się na tym. Ale czy uważasz, że to uniemożliwia mi udowodnienie ludziom, że jedna ze stron się myli? Wystarczy jedynie pokazać ludziom, jak protestujący rabują sklepy, niszczą pomniki i własność publiczną, jak źli w moim rozumieniu biją dobrych, jak źli demonstrują idiotyzm i głupotę. I to wszystko. Większość stanie po mojej stronie. Ludzie po prostu lubią patrzeć, jak głupie zachowują się wszyscy, którzy się z nimi nie zgadzają. Nikt nie wysłucha argumentów, faktów i dowodów tych, którzy myślą inaczej. Jeśli myślący inaczej argumentuje swój punkt widzenia, napisze ogromny komentarz, to nikt nawet nie przeczyta go. Mu po prostu podeślą link do filmu, w którym ci, których on broni, rabują sklepy i wszystko tutaj staje się jasne dla większości. Zalajkują ten link z filmem, a nie tego, kto myśli inaczej. Prawdopodobnie myślisz, że usprawiedliwiam kogoś. Nie, ponieważ kompletnie nie znam się na tym. Po prostu pokazuję przykład, jak łatwo manipulować ludźmi. Jeśli wydawało ci się, że kibicowałem jakiejś ze stron w moich przykładach, to po prostu ci się wydawało. Wiem jednak na pewno, że wiele osób rozumie tę kwestię w taki sam sposób jak ja, ale oni mają własny punkt widzenia i udowodniają swój punkt widzenia, manipulując w podobny sposób. Prawdopodobnie najlepszym przykładem takiej manipulacji jest historia globalnego ocieplenia i Grety Thunberg. Wiecie, starałem się zapoznać się z tematem zmian klimatycznych, próbowałem wyrobić sobie jakąś opinię na ten temat, czytałem artykuły, badania, słuchałem wykładów klimatologów, porównywałem różne punkty widzenia, ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że jest tyle informacji i dezinformacji, że tyle czasu trzeba poświęcić na przestudiowanie tego tematu, że lepiej nie. Dziękuję, lepiej zajmę się inną sprawą i nie będę miał jednoznacznego stanowiska w tej sprawie. I wiecie co? Pojawia się Greta Thunberg, a wraz z nią tłumy internetowych ekspertów od klimatologii. A czy wiesz, jak ci eksperci udowodniają, że globalne ocieplenie to bajka dla głupców?
Pokazują jedynie krzyczącą dziewczynkę, która myśli inaczej. Obowiązkowo wskazują na jej diagnozy i ogólnie na sposób komunikacji, grymasy. To znaczy dyskredytują absolutnie każdego, kto myśli inaczej, pokazując jedną małą dziewczynkę.
And all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you?
I to wszystko, nie musisz niczego udowadniać, czytać badań, artykułów, rozumieć problemu, słuchać ekspertów. Spójrz na to, to jest dowód, że wszyscy zwolennicy antropogenicznego wpływu na zmianę klimatu są idiotami. Kurczę, nie jestem nawet pewien, czy nie zostało to zrobione celowo. Czy przeciwnicy specjalnie pozwolili tej dziewczynie wypowiedzieć się, aby zdyskredytować zwolenników? W każdym razie Putin i Trump, znani przeciwnicy antropogenicznego wpływu na klimat, mogą jedynie podziękować Grecie. Dała im dobry powód do zdyskredytowania swoich przeciwników.
Right here, right now, right here, right now, right here, right now.
I tak, nadal nie znam się na temacie zmian klimatycznych. Przykładu można podać wagon i mały wózek. Jak zdyskredytować przedstawicieli jakiejś narodowości? Jak udowodnić, że ludzie pochodzący z pewnego kraju są idiotami? Trzeba pokazać najgorszych przedstawicieli tego kraju. I to wszystko. Dla tych, którzy na przykład prawie nic nie wiedzą o Szwajcarii, Koreańczykom z północy na przykład, można pokazać samych kretynów z Szwajcarii, pokazać, że jedzą koty i tak dalej. A człowiek, który to usłyszy, pomyśli, że Szwajcaria jest krajem idiotów. Ale ty wiesz, że tak nie jest, prawda? Ponieważ wielu z was wie o Szwajcarii więcej niż na przykład o zmianach klimatu lub problemach mniejszości narodowych w Stanach Zjednoczonych. Im mniej ludzie wiedzą o czymś, tym łatwiej manipulować w ten sposób i narzucać im swój punkt widzenia, który jest dla ciebie przyjemny, dyskredytując niewygodny punkt widzenia. Weźmy mnie na przykład. Jak udowodnić, że nie powinieneś oglądać mojego kanału, że jestem kompletnym idiotą, niedoczłowiekiem? Po prostu trzeba zdyskredytować mnie, odwołując się do mojej narodowości. Trzeba nazwać mnie banderowcem, upaińcem, kłamcą, człowiekiem z biednego, wymyślonego kraju na wschodzie, bo tam wszyscy są takie. I to wszystko.
Tylko nie myśli, że robię z siebie ofiarę, potrzebuję wsparcia, że kolejny raz będę mówił, że nie popieram różnych bander i innych Hitlerów. Nie. Ja traktuję to jako fakt. Jako część rzeczywistości. Gdyby nie moja narodowość, nadal byłbym zdyskredytowany w jakikolwiek inny sposób. Nie da się uciec i bronić się przed tym. Nie ma sensu jęczeć i płakać. To po prostu część rzeczywistości. Tak działa świat. Tak więc, co chciałem powiedzieć tym filmem? Jeśli ktoś próbuje udowodnić swój punkt widzenia, pokazując jedynie najbardziej wściekłych przeciwników, udowadnia jedynie swoją głupotę lub udowadnia, że próbuje manipulować. Obecność idiotów wśród ludzi, którzy myślą inaczej, nie dorówna się temu, że masz rację. Wśród tych, którzy myślą podobnie jak ty, możesz także znaleźć głupców. Co do tematu 5G. Są wszystkie warunki dla takiej manipulacji. No na przykład chcę przekonać moich subskrybentów, że mam rację co do 5G. Dlaczego ja używam jakiejś formuły, robię obliczenia, czytam artykuły, literaturę techniczną, wspominam to, co studiowałem na uniwersytecie, analizuję punkt widzenia tych, którzy się ze mną nie zgadzają i szukam dowodów na moje słowa. Po co to wszystko? Mogę przecież przekonać ludzi w prosty sposób. Krok pierwszy. Stwórz negatywny wizerunek przeciwnika technologii 5G. Załóż czapkę z folii aluminiowej na głowę, parodiując przeciwników. Krok drugi. Pokaż badanie z 2001 roku o telefonach komórkowych, równolegle mówiąc, że technologia 3G, 4G, 5G nie szkodzą zdrowiu człowieka.
Jeżeli zaczniecie szukać badań i doniesień na ten temat, to tak naprawdę okaże się, że nikt nie udowodnił, że sieci 3G, 4G, 5G ani Wi-Fi szkodzą człowiekowi, że nie pozwalają nam spać, że wpływają na bóle głowy. To po prostu nie jest szkodliwe, tak wynika przynajmniej z obecnych badań.
Krok trzeci. Powiedz, że wszyscy, którzy się z tym nie zgadzają, są antyszczepionkowcami, fanami doktora Zięby i zwolennikami teorii płaskiej Ziemi.
Tak wynika przynajmniej z obecnych badań, a inaczej twierdzą tylko antyszczepionkowcy, fani doktora Zięby oraz zwolennicy teorii płaskiej Ziemi.
Gratuluję! Wszystko udowodniłeś. Pozamiatane. Trzeba jedynie zdyskredytować przeciwnika, wyśmiać go, pokazać, że wszyscy mający inny punkt widzenia są głupcami. W większości tego wystarczy.
Zauważyłeś, że w tym filmie staram się sprawić wrażenie, że jestem mądrzejszy, lepszy niż ktokolwiek inny. Ale nie, jestem kompletnym idiotą, po prostu głupszym niż wszyscy w tej sytuacji. Gdybym użył tej taktyki, tego sposobu manipulacji, uzyskałbym znacznie więcej wyświetleń, a tym samym więcej pieniędzy za reklamę. I, co najważniejsze, poświęciłbym mniej wysiłku i czasu. Czyli same zalety. W moim filmie trzeba czasami napinać mózg, przemyśleć informacje, sprawdzić źródła i wszystkie słowa, które wypowiedziałem. W rezultacie 100 tysięcy z hakiem widzów średnio obejrzało tylko 1/3 filmu. Inteligentna osoba po prostu wyśmiewałaby przeciwników, zdyskredytowałaby ich punkt widzenia bez żadnych argumentów. Publiczność pośmiałaby się, więcej osób obejrzeliby taki rozrywkowy film do końca, dlatego algorytmy YouTube'a aktywniej promowałyby wideo, ono zyskałoby więcej wyświetleń i odpowiednio więcej zarobków. Wszyscy byliby zadowoleni. Widzowie sobie pośmialiby się, podnieśliby swoją samoocenę, a ja otrzymałbym więcej pieniędzy. Kupiłbym jakiś prezent dla mojej mamy. Tak, i mówię to bez sarkazmu. W tej sytuacji mądrzejszą jest osoba, która dostaje więcej zysku w krótszym czasie i za mniejszą liczbę spalonych kalorii. A ja jestem idiotą. Tak, poszedłem trudniejszą drogą. Po prostu uwierz mi, jestem zmęczony. Mam dość z tego czytania badań i analizowania metodologii z wnioskami. A jeszcze trzeba sprawdzać komentarze i przeanalizować przesłane do mnie linki. To jest... Ale nic. W tym filmie pokazałem, że nie mam zamiaru dyskredytować przeciwników podobnym sposobem manipulacji. W następnym filmie o 5G pokażę przeciwnikom, dlaczego utrzymuję moją początkową pozycję i jak wy manipulujecie faktami, próbując zdyskredytować zwolenników technologii 5G. Ja zgwałciłem sobie mózg, czytając informacje potwierdzające wasz punkt widzenia i przedstawię tę informację w filmie. Uprzejmie poproszę posłuchać mój punkt widzenia. Tylko pamiętajcie, że dla mnie jest obojętnym fakt, czy ja kogoś przekonam. Ja nie mam to na celu. Nie trzeba ze mną zgadzać się. Ja chcę jedynie uzasadnić swój punkt widzenia. Do widzenia plus powodzenia.